Czwarta w nocy. To oznacza, że jest ciemno. W sumie kiedyś mogę zagrać. Nawet miałem taki plan. Ale na tej mapie mod na N P C-ty nie działa dobrze. Wiem, bo próbowałem na pry-, no, prywatnie. N P C-ty spełnią się jak na głównej mapie. A ta mapa nie, y, nawet za bardzo nie, nie pokrywa się z tą główną podstawową, podstawową mapą. I wtedy na przykład N P C-ty spełnią się w lesie, te co powinny w mieście się zespełnić, a w mieście jest pustka i tak dalej. Tak to wygląda. I cyk przez okienko. A kurde. Pora uciekać. Na to wygląda. No, skacz. Dobry Janusz. Okej. Jakie zombiaki idą? No niby idą. Ale taki to jakby nie chciały. O, jesteśmy praktycznie na krawędzi tego miasta. A to miasto nazywa się Prileves. Priveles. Nie jestem dobry z nazw, jak widać. No, otwieraj. A to przeskakuj. Dobry Janusz. Yy, otóż nawet nie mam bazy, bo to są pra-, praktycznie te pierwsze dni. Jak na razie ja tutaj zwiedzam tą mapę. I chcę bardziej tą mapę, e, poznać, więc ja byłbym bardziej skłonny mieć bazę taką mobilną w postaci samochodu, w postaci sam-, bla, bla, w postaci samochodu. O nie, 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 nie. Nie ma od tyłu.
Myk. Myk. Na ziemię. Nie wstawaj. Och. Takie coś to ja, to ja lubię. Mmm, harnaś.
Dobry harnaś, ale zbój. Dobry harnaś.
No dobra. Harnaś wypity. I można lecieć dalej. Tam powinno być dużo zombie, więc nawet tam się nie zbliżam. Cyk. I dwójeczka. Przez płot. Może otworzyć. Okej, nie da się otworzyć. O, słyszałem coś na plecach. A, dobrze słyszałem. I myk po głowie. I jeszcze raz. I jeszcze. O, harnaś. To jest racja. I panie Wojciechu, jak ja dobrze będę pamiętać i w miarę dużo paliwa zbierzemy, to ja mogę nawet na tej mapie w, w miarę fajną miejscówkę pokazać. Taką na odludzi. Na odludziu, taką, no, taką, taką serią na wsi. Ale to trzeba trochę samochodem podjechać. Ale to jest w, pod, tak spojrzę, to w miarę dobra taka baza, baza. A bazy wy, a baza wypadowa to będzie można zrobić, nie wiem, gdzieś w mieście. Muszę najpierw włączyć, później przyłączyć. I coś będzie? O, jest. Do zimy? Aż tak długo nie grałem, bo przeważnie dla zabawy grałem w jakieś miesięczne wyzwania. Żeby w ciągu miesiąca coś tam zebrać i tak dalej. Dla ciekawości pana będę mógł pokazać nawet y, kiedyś jednego mojego save'a. Gdzie ponad miesiąc, y, już praktycznie już drugi miesiąc y, prawie już przetrwałem i praktycznie jestem ustawiony y, do końca życia. Więc trochę, trochę taką nutą już tam wieje. Jak dla mnie. Jak się ma się wszystko i można tylko w bazie siedzieć. Okej. Pora trochę się przespać. Żeby zombiaki mnie nie widziały, jak będę spać. Okej. Też tak można.
A na cztery zero to też były, są te powoli takie zmiany typu, że na budynkach powoli jakieś rośliny, winorośla rosną i widać, jak to powoli się starzeje. Bo ja w tyle we cztery zero nie grałem. A ja wiem, że w cztery jeden już po miesiącu już takie rzeczy zaczynają się dziać, że powoli wszystko zarasta. Myk. No, to jest bardzo ciekawe. Ogólnie mi, ja to też lubię w Zomboidzie, że to widać, jak ten czas mija. Jak to powoli wszystko zarasta. Okej. I przechodzimy. Czyżby life is living? Oczywiście. Tylko trochę ściszymy. O! Spadaj, kobieto! Przyszliśmy tutaj oglądać film, a nie cimci rimci. Stolarstwo. Okej, pora ten bandaż wymienić. To troszeczkę. No. Troszeczkę. Myk. Żeby wszystko sobie przyswoić. Okej. I lecimy dalej. O, to na pewno musi być e, przyjemny widok. Nie wiem, czy tylko ja mam takie zboczenie, ale uwielbiam wycinać w grach lasy. Po prostu ciąć drewno i ciąć. To takie, le-, takie odprężające. Okej. Zobaczymy tylko autka, czy ma coś w sobie z paliwa. Bo jeszcze ani razu nie widziałem na tej mapie z tego moda stacji benzynowej. Okej. Dawaj kolejny. A masz. Bele, zegarek, kurtka. To po chłopsku jak tak. Wchodzimy. Zero paliwa. Kluczyków też nie ma. No to spadaj auto. Też można tutaj wybić? Można. Ale otworzyć już nie można.
No, w sumie zombiaki to duży problem. Jak one są tak mocno wybite. I to, to jest pusty? Pusty. A na cztery zero to jakiej broni używa, Wojciechu? Bo na cztery zero to ja pamiętam, że używałem najbardziej siekiery. To mi najbardziej przyjemna mi się wydawała. Uuu, kolejny pełny. Tak to można żyć. Tylko ten śpioch lekko uciążliwy jest. Pewnie jak już to po tych trzech miesiącach grania, to masz ładny poziom w posługiwaniu się siekierą. No już na tym, na, już na trzecim widać już różnicę pomiędzy innymi broniami. A to dopiero na tym piątym, czwartym. Pewnie tym tą siekierą nawalać jak Wiedźmin. Cyk. Okej, to będzie w tamtą stronę. No tutaj, mm, samochodzik. Może się uda się coś wziąć od niego. A co tutaj jest napisane? A, nie rozczytam. Okej. Mogę normalnie wejść? Nie. No to myk. Cyk. Przechodzimy na miejsce. I co tutaj mamy? O, cukierek. Wezmę. I zjem. Nom nom nom. Okej, ten samochód praktycznie na części będzie można zrobić. Bo to niczego się nie przyda innego.
Taka prawda. O, tutaj drzwi otwarte. A do domu pewnie będą zam- zamknięte. Myk. No dobra. Finezyjnie to trzeba zrobić. O, kolejny alarm. Okej. Pora się ukryć. Kolejny alarm już ciszej. Może gdzieś tutaj uda mi się ukryć. Okej, tutaj w miarę pusto jest. Jak te wszystkie zombiaki idą, no to ja po prostu się schowam gdzieś w jakimś budynku. Może się uda. Okej, za cicho. Ten budynek może być ciekawy. Bo ładny płot ma. Otwórz okno. Może tutaj. No, udało się. I zobaczmy, co tutaj może być. Tylko tak ostrożnie trzeba patrzeć. Okej, i lecimy na samą górę, o ile dobrze widzę. Bo jak pięterka są umeblowane, no, umeblowane, to pewnie i góra jest. Czyli strych. Czyli fajne rzeczy. Myk. To tyle? Chyba tak. Czyli mieszkanko jest na samym, na samej, e, na samej górze. Gdzie będzie można chyba się przespać. Trochę. Włącz. Cicho zrób Life and Living. I spanie. Myk. Żeby trochę chociaż wypocząć przed kolejną walką. Jeszcze bym od czego, nie wiem, z godziny tutaj pochodził, nie wiem, poogarniał rzeczy. I do końca się wyspał. Bo trochę teraz będzie, no, no zabawy. Woda już mi się kończyła. Jeszcze się napijemy. To jest taki, a no tak, teraz to może być o to takie lekko ciężkie. Lekko. Ale też i główny mój ekwipunek. Taka piła. A ile piła? No piła. Myk.
Ziemniaczki jeszcze damy tutaj. I się napijemy harnasia.
Dobry harnaś, ale zbój. Dobry harnaś.
I można w kim? osiemnasty był jakiś program? Tutaj? Okej, czyli tylko to... Okej. Za wiele się nie nauczyłem. To spanko. Kim? Okej, teraz będzie można sobie jakoś pochodzić. Tylko że ciemno. Jak nie wiem gdzie. W sumie wiem gdzie, ale nie powiem. Gdzieś są włączniki tego światła. Tutaj ładnie jasno jest. O, awokado. Zjedz, zjemy sobie, spokojnie. Czemu czuję lekki ból? Ale spałem dobrze. Na wygodnym łóżku, nie wiem czemu mnie boli. O, tutaj. Zejdź.